Kiedy użytkownik klika w Twoją reklamę w Google, to jego zapytanie, dokładnie tak jak je sformułował i wpisał w wyszukiwarkę, trafia do Twojego raportu wyszukiwanych haseł. Gdzie są te wyszukiwane hasła i jak można je wykorzystać do optymalizacji kampanii? O tym dzisiejszy filmik. Tak, taką analizę, jaką dzisiaj sobie przeprowadzimy, można zrobić tylko na kampanii, która już działa i zbiera kliknięcia. Chcemy przyjrzeć się tym kliknięciom i zobaczyć, czy nasze reklamy faktycznie pokazują się w sytuacjach, w których chcemy, żeby się pokazywały i czy gdzieś nie tracimy budżetu, nie tracimy kliknięć i wyświetleń na wyszukania, które no nie do końca są takimi, które nas interesują, nie do końca przełożą się na zapytania, na sprzedaż i czy możemy tutaj coś uszczelnić w tym całym naszym procesie. Dobra. Jeżeli się już zalogujesz do swojego konta, gdzie masz działającą kampanię, to z menu po lewej wybierz sobie zakładkę słowa kluczowe i trzecia czy czwarta pozycja to będą właśnie wyszukiwane hasła. Tutaj sugeruję sobie od razu to posortować po wyświetleniach malejąco i będzie nas interesowała pierwsza kolumna. Tak, chcemy przejrzeć te wszystkie hasła bardzo dokładnie, przyjrzeć się im i zastanowić się, które z nich to są właśnie takie, które nas interesują, które są pożądane, które sugerują, że trafił do nas klient, który szuka konkretnej usługi, konkretnego produktu, a które z nich raczej sugerują, że szuka albo konkurencji, albo szuka informacji, a nie jeszcze produktu czy usługi, albo są zupełnie niezwiązane z tym, co robimy. Mamy tutaj dwa scenariusze. Pierwszy jest taki, że tych haseł niepożądanych będzie bardzo dużo, będzie, nie wiem, 30%, 50%, większość, być może nawet wszystkie. W takiej sytuacji sugerowałbym natychmiastowe zatrzymanie kampanii i przyjrzenie się słowom kluczowym. Prawdopodobnie tam leży problem. Albo w zbyt ogólnych słowach kluczowych, albo w typie dopasowania. Na przykład słowa kluczowe mogą być bardzo precyzyjne, ale typ dopasowania będzie broad match, czyli dopasowanie przybliżone, który będzie generowało bardzo dużo niezwiązanych, śmieciowych wyświetleń i kliknięć. Drugi scenariusz to jest taki, że większość z tych haseł będzie ok, ale od czasu do czasu znajdziesz takie hasło, które będzie właśnie o usługę, której nie wykonujesz, albo o jakiś taki, będzie zawierało słowa, które nie do końca Ci się podobają. Wiesz, że w takiej sytuacji raczej nie chcesz, żeby Twoja reklama się pokazywała. Konto, które dzisiaj Wam pokazuję, to jest konto jednego z moich klientów, to jest jedna z kampanii, którą dla niego prowadziłem. I to jest fizjoterapeuta z Wrocławia. Także hasła typu terapia manualna, masaż leczniczy, masaż sportowy jak najbardziej są ok, to są pożądane przez niego hasła. To jest to, na czym nam zależy. Ja mogę Wam to oczywiście pokazać wszystkiego, ale tutaj znalazłem dwa fajne przykłady. Mamy tak, fizjoterapeuta Wrocław Krzyki, gdzie Krzyki to jest dzielnica Wrocławia, której mój klient nie obsługuje, jest po prostu zbyt daleko. I fizjoterapeuta urologiczny Wrocław. Urologia to jest jedna ze specjalizacji, fizjoterapeuta urologiczny jest jednym ze specjalistów. To też nie jest coś, czym mój klient się zajmuje.
Więc co możemy zrobić? Możemy dodać te słowa kluczowe jako wykluczenie, jako wykluczające słowa kluczowe do całego konta. W tym celu posłużymy się listami wykluczających słów kluczowych. O wykluczających słowach kluczowych nagram na pewno osobny filmik. Link znajdziesz w opisie, jeżeli film się pojawi. Jeżeli linku nie ma, to znaczy, że filmu jeszcze nie nagrałem, ale pojawi on się całkiem niedługo. Dobra, przechodząc do wykluczeń. Klikamy sobie ikonę klucza, narzędzia i ustawienia i w drugiej kolumnie w zasobach wspólnych klikamy listy wykluczających słów kluczowych. U Ciebie prawdopodobnie będzie tu pusto. Ja takich list już tutaj kilka stworzyłem. Nową listę możesz stworzyć tutaj ikoną plusa. Ja natomiast otworzę jedną z istniejących już list, którą nazwałem nieobsługiwane. I tutaj dodaję wszystkie właśnie słowa kluczowe, które dla danego konta są nieobsługiwane, które leżą poza zainteresowaniami danego klienta. I tak, słowa do danej listy dodajemy u góry plusem. I było to Krzyki jako nazwa dzielnicy i urologiczny jako nazwa specjalizacji. W zasadzie, gdybym był leniwy, to mógłbym tutaj zakończyć, kliknąć zapisz i wrócić do swoich obowiązków, a gdzieś tam dalej do analizy. Natomiast ja się lubię w tym momencie zatrzymać i zastanowić, co te słowa, co te wyszukiwania mi mówią, co ja mogę z tego jeszcze wyciągnąć. No i na przykład jeżeli Krzyki są nazwą dzielnicy, to ja mogę tutaj wpisać kolejne dzielnice, których firma mojego klienta nie obsługuje, czyli na przykład Psie Pole albo Sępolno, Sępolno z polskim znakiem i bez polskiego znaku, czyli Sepolno. Przy wykluczeniach polskie znaki i niepolskie znaki to są dwa różne słowa. Tutaj już nie działa to jak przy zwykłych słowach kluczowych, także trzeba zadbać też o to. No i druga rzecz, urologiczny jest, skoro jest fizjoterapeuta urologiczny, to będzie fizjoterapeutka urologiczna, czyli rodzaj żeński. No i analogicznie, skoro jest urologiczny, to jest też uroginekologiczny dla kobiet. Uroginekologiczny i uroginekologiczna. Tak, więc taki research ja w tej chwili mógłbym usiąść i zrobić, ściągnąć z internetu całą listę dzielnic Wrocławia, całą listę specjalizacji fizjoterapeutycznych czy fizjoterapii i dodać tutaj je do tej listy jako osobne wykluczenia. Tak? Czyli na podstawie dwóch wyszukiwanych haseł, które zauważyłem, jestem w stanie stworzyć całą listę kolejnych propozycji, sytuacji, w których nie chcę, żeby reklamy mojego klienta się pojawiały, tak żeby ten jego budżet, żeby te jego reklamy skoncentrowały się jak najbardziej na tych pożądanych hasłach, a nie na tych, których on nie jest w stanie obsłużyć, bo są na przykład spoza jego dzielnicy. Dobra. Na koniec klikam zapisz i w tym momencie słowa trafiają na listę. Od tej pory już nie będą reklamy się pojawiać na wyszukiwania z tymi słowami. Dobra, i na koniec bonus. Jeżeli chcesz, jeżeli chciałbyś, chciałabyś razem ze mną przeprowadzić taki audyt na Twoim koncie zupełnie za darmo, napisz do mnie maila. Maila znajdziesz w opisie.
I razem się umówimy na taką sesję, przeprowadzimy sobie audyt, analizę Twojego konta, przyjrzymy się wyszukiwanym hasłom, słowom kluczowym, kampaniom, zobaczymy, co tam można jeszcze poprawić, żeby Twoja kampania działała skuteczniej. Takie nagrania wrzucimy potem na kanał, oczywiście za Twoją zgodą i tak, żeby inni też mogli zobaczyć, jak taki audyt przebiega i czegoś się dowiedzieć. Dobra, także mam nadzieję, że dzisiejszy film był pomocny, na pewno pojawią się kolejne w tym temacie, właśnie optymalizacji kampanii, poprawiania jej skuteczności. Także do zobaczenia. Mam nadzieję, że się podobało. Heja!